Dobry wieczór. Zapraszam Was dzisiaj do wysłuchania wiersza Marii Konopnickiej Jasio Śpioszek. Posłuchajcie. Chcecie pewno wiedzieć wszyscy, jak się chłopczyk ten nazywa, co w ogródku sobie siedzi i na trąbce swej przygrywa. Jest to Jasio, ranny ptaszek, wielki mamy swej pieszczoszek, co aż dotąd się nazywał w całym domu Jasio Śpioszek. Jasio Śpioszek, drogie dziadki, nieszczęśliwy był chłopczyna, bo zobaczyć nigdy nie mógł, jak się dzionek rozpoczyna. Ledwo ziewnie raz i drugi, ledwo przetrze jedno oko, ledwo na bok się obróci, już ci słonko het wysoko. Aż raz tata mu darował trąbkę tę zaczarowaną, co wschód słońca ci pokaże, zatrąbisz bardzo rano. Odtąd Jasio rannym ptaszkiem został po tym wynalazku i tak sobie gra codziennie, zaraz po słoneczka brzasku. Dobranoc.